Manko, z tej strony Panda jest ze mną.
Chińczyk.
Dobrze, a więc przepraszamy za bardzo długą przerwę. Teraz mamy bardzo dużo sprawdzianów. No i ogólnie chciałyśmy powiedzieć, że nadrobimy to. Obiecujemy zrobić filmik halloweenowy. Jeszcze nie wiemy, jak to będzie wyglądać. Filmik świąteczny.
I specjał urodzin pandy.
Tak, dokładnie. Bo niedługo mam urodziny, ale nie powiem kiedy.
Nie powiem.
Dobra. A więc jeśli ten filmik Wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę lub zasubskrybować. Najlepiej by było to i to. No to zaczynamy.
Ale panda nikogo do tego nie zmusza.
To zaczynamy.
Dawno, dawno temu w Borówkowie żyła sobie pewna rodzina wikingów.
Synku! Córko, na obiad! Idziemy, mamo!
Idziemy!
Będę pierwszy. Nie ja.
Nie.
Haha, pierwszy. <laughs> Szybko, póki nie ma Chińczyka. Słuchajcie, chcę powiedzieć ogólnie, że jeśli coś nam się nie uda, to bardzo przepraszam i proszę, nie hejtujcie nas. Błagam, bo to jest pierwszy taki filmik. Proszę, nie hejtujcie nas. Dobra.
Panda!
Mamo, chcę ci zadać pytanie. Synku, nie teraz. Zadasz mi je później, teraz jedzmy. Później.
Synku, wychodzimy do sklepu, jeżeli chcesz iść z nami, to idź.
Tato, czemu się na mnie nie patrzysz? Stoję tuż obok. A mogę wam zadać pytanie?
Nie teraz, synku, teraz wychodzimy.
Synku, słuchaj, zadasz nam je później. 19 wieczorem. Teraz mnie słuchajcie. Chcę wam zadać jedno konkretne pytanie. I mnie wysłuchajcie, dobra? Synku, nie widzisz, że coś robimy?
No właśnie.
Oglądamy telewizor, nie przeszkadzaj. Powiem to! Znalazłem smoka! Co? Synku, zaprowadź nas do niego. On nie może tutaj być. Ale nie jest tutaj. Zaprowadź nas do niego.
Chomik śpi.
Czemu zawsze mlejesz, mężu? Dobra, idziemy. Synku, to daleko jeszcze, nie możemy odchodzić za bardzo do domu. Jest zima i jest ciemno.
Zobacz, co to.
Nie, zobacz, to już niedaleko, za tym rogiem. To tutaj.
Ła!
Pip. Mamo, po co ci ta siekiera? Zobaczysz, synku. Azai! O, o! Pip. Nie ruszaj się, bestio, albo będę musiała to zrobić.
Pip. Mamo, nie, nie rób tego. Pip.
No więc
Wybaczcie, po prostu trudno ustawia się postacie na tym dywanie.
lub czymś.
Dywan. Mamo, proszę, nie rób tego, on nic ci nie zrobił. Ale to niebezpieczna bestia. Ale on jest miły. Proszę. A, nie! Pip. Mamo, nie!
Co?
Synku, co ty zrobiłeś?
Te lejki muszą być wszędzie.
Żeby nie było, to był fikołek. Nie, mamo! Muszę to zrobić! A ja! Nie, proszę, nie bijcie się! Widzisz, synku, mówiłam ci, że to bestia! Nie. Mamo, powiem jej, żeby cię puściła, jak nie, obiecuję, że nie będziesz jej biła. Strzała! Puść ją. Synku, więcej nie zobaczysz się z tym smokiem. Ale ja go kocham! Nie obchodzi mnie to. Idziemy! Następna część nastąpi.